Uwaga, na filmie są głośne dźwięki.
To robię, to w sumie stoi tutaj z jakąś godzinę i no, w sensie.
Cześć, kierowco, raczej ja ci poprzeszkadzam.
A wiesz o tym, że w tym momencie nie jestem bliski frak.
Faktycznie.
Tato, jakim cudem ci się głos zmienił?
Nie wiem akurat tego. Natan, ja to zrobię o wiele lepiej niż ty. Co to było?
Nie wiem, ale na pewno wiemy, że ten mówca się nam zmienił głos przez chwilę i no.
Nieprawda, bo ja o tym nie wiedziałam i Nathan zapewne też.
A widzicie, teraz o tym wiecie, ponieważ wam powiedziałem to.
A, faktycznie. Hej, gdy faktycznie
Wiecie o tym, że gadacie to wysłowie faktycznie
ten jest fuck. A wiecie o to jest naprawdę randomowego
tym, że bruch krót od jakiegoś słowa.
Hej, wiecie, rak jest fioletowy.
Naprawdę, że było
Proszę, niech ktoś zabierze stąd fanfrajera, wkurwia mnie swoim gadaniem. Boże, co to był za dziwny dźwięk?
Ej, Marika, a zrobisz mi hamburgera?
Ale to bez sensu, jak jeszcze byłam w kuchni, to nie chciałeś.
No dobra, to zrób mi płatki.
Dosłownie jeszcze przed chwilą chciałeś hamburgera.
No dobra, więc zrób mi hamburgera.
To w końcu co ty chcesz, hamburgera czy ten, no, czy płatki?
Marika, jak zrobisz mi płatki i zagrasz ze mną, to ja wtedy zagram z tobą.
Ale Nathan, wiesz o tym, że jak Marika zagra z tobą, to automatycznie ty gra z nią, więc logika.
Aha, to ja znikam stąd.
Ja ogólnie nie wiem, co robić.
Siema, co robicie? O, nic ciekawego, stoimy tylko w miejscu i gadamy o jakichś pierdołach, lol. Tulia, zrobisz to samo, co mówiłaś w reklamie? Na pewno chcesz tego? No tak.
To było akurat dziwne. Tak. Więc tak ogólnie po co to zeszłaś od wizji? No bo ponieważ chciałam ci się wyżalić, że nie ma ze mną Summersand i no.
Fuck you!
Szkoda, że nie.
Fuck you!
A więc Krystian, to jest kisiel o smaku ten gumy balonowej. Wygląda jak kisiel o smaku gumy balonowej. Pachnie jak kisiel o smaku gumy balonowej. Może powinnam posmakować i wtedy, no, zobaczyć.
Jeszcze brakuje, żeby powiedziała, że smakuje jak kisiel o smaku gumy balonowej.
Ej, Bad Wanilia, weź coś zaśpiewaj, bo jestem ciekawa, jak śpiewasz i no. No ja też jestem ciekawa, jak śpiewasz, Bad Wanilia.
Niech wam będzie.
Jestem...
Bad Wanilia.
Jestem Wanila, czasem niepewny, czy... No i coś tam dalej, No, waka waka waka.
To było tak piękne, że aż Bad Vanilia poleciał na Sugar Frania. Piękne po prostu.
Siema, wiesz o tym, że ja z Natanem zrobiliśmy syf w waszym pokoju?
Skoro zrobiliście syf w naszym pokoju, to teraz posprzątajcie, bo to nie jest takie trudne przecież.